Pierwszy niż genueński w czwartek, drugi niż genueński w nocy z piątku na sobotę i trzeci niż genueński w sobotę i w nocy z soboty na niedzielę. Brzmi dziwnie? Jak najbardziej, ale czy to jest prawda? Również jak najbardziej. Moi drodzy, cały czas mamy wędrówkę niżów z południa Europy, a wszystko za sprawą prądu strumieniowego, bo prąd strumieniowy w tym momencie jest skierowany tak, a nie inaczej. Już Wam pokazuję, jak on jest skierowany. Przede wszystkim jeden z meandrów tego prądu strumieniowego kieruje się tutaj właśnie przez Zatokę Genueńską, między innymi w kierunku Morza Liguryjskiego, następnie Alp i potem Bałkany, ale też Polska południowo-wschodnia. I tak, czwartek, piątek ten rdzeń prądu strumieniowego bardziej był odchylony w kierunku Polski, tak, w kierunku Polski północno-wschodniej, więc jakoś w ten sposób, a to powodowało, że te niże wędrowały bardziej też na północ, bardziej w kierunku północnym. Ta sytuacja zaczyna się w tym momencie zmieniać i bardziej ten prąd odchyla się w kierunku tutaj bardziej południowym, a więc tym razem te niże bardziej będą wędrowały w, na południe, więc tutaj południowy wschód naszego kraju, województwo podkarpackie z opadami deszczu, deszczu ze śniegiem, ale też i opadami śniegu. Zapraszam do nowego materiału, w którym sobie to wszystko omówimy. To wszystko zawdzięczamy oczywiście niżom, ale też przede wszystkim spływom chłodnych mas powietrza, bo oczywiście ten spływ chłodnych mas powietrza jest cały czas widoczny z północy. Te chłodne powietrze spływa bardziej w kierunku południowym. W ten sposób, tutaj pokazuję strzałkami. Wydajcie mi znać, czy ten kolor strzałek jest czytelny. Szukam dobrego koloru, ale tak naprawdę nie mogę znaleźć i ciągle są z tym jakieś problemy. Dobra, mamy to. Mamy, moi drodzy, spływ chłodnych mas powietrza z północy. Ciepłe powietrze jest wypychane poza nasze granice, więc już w Polsce raczej nie mamy tych dwudziestu ośmiu, znaczy dwudziestu ośmiu, co ja gadam, dwudziestu jeden, dwudziestu dwóch stopni Celsjusza. Te temperatury mamy zdecydowanie niższe, ale zobaczcie, co się dzieje. Te chłodne powietrze, ono jakby ociera się o te cieplejsze, ono nie wypycha tego ciepłego daleko poza nasze granice Europy, ale gdzieś tutaj blisko naszych południowych granic mamy obszar. Mamy taki obszar, w którym mamy starcie tych dwóch mas powietrza. Te powietrze z północy i te powietrze z południa. To wszystko powoduje też, że tutaj mamy ten prąd strumieniowy, o którym Wam na samym początku tego materiału mówiłem. A to znowu nam daje te niże, bo prąd strumieniowy powoduje, że te niże ukierunkowują się, jeśli chodzi o trasy i wędrują sobie właśnie tutaj przez Polskę południową. Więc mając te informacje, wiedząc o tym, że w nocy z piątku na sobotę będziemy mieli kolejny niż, który będzie sobie wędrował, gdzieś tam w opisie mamy materiał na ten temat, to jest materiał, który nagrywałem oddzielnie. Postanowiłem, że nagram oddzielnie, bo wam pomieszam w głowach tymi niżami, jak zacznę opowiadać w jednym odcinku o wszystkich tych niżach. Teraz skupimy się na tym ostatnim, na takim bieda niżu, który przyniesie przede wszystkim opady śniegu, intensywne opady deszczu na krańcach południowo-wschodnich. Więc tak, moje drogie podkarpackie, będziecie mieli swój własny niż genueński. Dziękuję, pozdrawiam. Nie, dobra, żartuję. Z tym podkarpackim i tym niżem nie żartuję, bo jak najbardziej on będzie. Natomiast żartuję z tym, że kończę, bo to nie jest prognoza w telewizji, to jest prognoza na naszym kanale i ona trwa zdecydowanie dłużej. Jednym się to podoba, innym nie. Tym, co się nie podoba, tam jest telewizja i tam są prognozy po dwie minuty. Jeżeli komuś się podoba, to miło mi, zasubskrybujcie kanał i lecimy dalej. Przejdźmy już bezpośrednio do Polski i sprawdźmy, co się tutaj w Polsce będzie działo. Właśnie tak jak wspominałem, w nocy z piątku na sobotę przez Polskę południową, wschodnią i południową będzie przemieszczał się niż genueński. Ale to oczywiście nie koniec, bo już w momencie, gdy on opuści nasz kraj, w nocy z piątku na sobotę nad Zatoką Genueńską, co będzie kolejny niż genueński, tam znów intensywne opady deszczu, tam znów burze. Naprawdę bardzo duże sumy opadowe będą występowały. Tylko że tym razem sytuacja już się zmieni. Zmieni się dlatego, bo zostanie ten niż zablokowany przez wyż znajdujący się bardziej na północy. Co się będzie działo? Ano już Wam, moi drodzy, pokazuję. Wyż znajdujący się na północy, między innymi nad Polską, zacznie coraz mocniej ściągać chłodne powietrze. Te chłodne powietrze z północy oczywiście będzie sobie tutaj bardzo ładnie spływało. Niż znajdujący się właśnie nad tą Zatoką Genueńską z chęcią będzie chciał podesłać nam trochę tego cieplejszego powietrza z południa. To cieplejsze powietrze, no oczywiście, tak jak wspominałem, znajduje się tutaj na tym obszarze, tylko że ono już nie będzie miało takiej siły przepływu, żeby wypchnąć to chłodne powietrze z północy, tylko ono będzie raczej wędrowało dalej w kierunku południowej i wschodniej Ukrainy. Będziemy mieli front atmosferyczny, ten front atmosferyczny będzie tutaj gdzieś się rozciągał na tym właśnie obszarze, biorąc też Polskę południowo-wschodnią przede wszystkim we władanie, a same strefy opadów będą się ślizgały właśnie po tym froncie atmosferycznym tak bardzo na południe odsuniętym praktycznie od całego kraju, więc północ kraju prawdopodobnie już z niskimi temperaturami, z mocniejszym ochłodzeniem, ale z bardzo ładną pogodą, a krańce południowe z wyższymi temperaturami i też tutaj z opadami. No to skoro ja już tutaj Wam mniej więcej pokazałem, jak to wygląda, to zobaczcie, jak ta strefa będzie się przemieszczała. Przede wszystkim Polska południowo-wschodnia. Tutaj mamy najbardziej interesujący scenariusz modelu E C M W F, który daje opady śniegu w całkiem dużych ilościach, no i opuszczenie naszego kraju w nocy z soboty na niedzielę. Przyjrzyjmy się temu bezpośrednio już nad Polską. Jesteśmy już bezpośrednio nad Polską. I co my tu mamy? Tak, czyste niebo w Polsce północnej, ale już temperatury zdecydowanie niższe, bo już się będzie nam po prostu mocniej ochładzać. Natomiast na południu opady deszczu, przechodzące w opady deszczu ze śniegiem i opady śniegu. W sobotę około godziny piętnastej szesnastej według tego wyliczenia intensywne opady, przede wszystkim województwo podkarpackie i województwo małopolskie. Tutaj intensywne przede wszystkim opady śniegu, mogą być bardzo trudne warunki na drogach, ale ta strefa powinna do godzin porannych opuścić nasz kraj, no i po, ty, po tych opadach, ale no tutaj od razu Wam mówię, intensywne opady śniegu dadzą się oznać szczególnie w godzinach porannych, kiedy to będzie trzeba ruszyć, czy tam gdzieś pojechać, to może się okazać, że może być dosyć trudno. Zobaczcie, tu mamy akumulację opadów dwieście pięćdziesiąt dziewięć centymetrów Kasprowy Wierch, ale tu jeszcze południowy wschód bez tych opadów śniegu. Tu te opady to z poprzedniego niżu genueńskiego, więc one nas nie interesują. I zobaczcie, co się dzieje właśnie w sobotę i w godzinach wieczornych. Bieszczady przede wszystkim. Tutaj tych opadów może być w tych wyliczeniach w sumie najwięcej. Tutaj widzimy, że dwieście sześćdziesiąt siedem Kasprowy Wierch, więc całkiem dużo, ale jeśli chodzi o Bieszczady trzynaście czternaście do osiemnastu centymetrów może spaść tego śniegu, a tam według tych wyliczeń tego śniegu praktycznie nie było. Patrzymy dalej i widzimy, że w nocy z soboty na niedzielę no, popada naprawdę dosyć mocno i według tych wyliczeń w Bieszczadach może spaść powyżej dwudziestu do dwudziestu trzech centymetrów śniegu, więc ilość duża. Kasprowy Wierch dwieście sześćdziesiąt osiem centymetrów, na południe od Krakowa dziesięć do piętnastu centymetrów, więc no, taki typowy Genueńczyk dla Polski południowej, intensywne opady śniegu w dużej ilości. Sprawdźmy sobie inne wyliczenia. Wyliczenia modelu G F S nie widzą tak dużych ilości opadów, od czterech do sześciu bądź siedmiu centymetrów w Polsce południowej, południowo-wschodniej i model Icon nie widzi takich opadów praktycznie w ogóle. Z czego to, moi drodzy, wynika? Właśnie z tej niepewności co do tej ścieżki tego ostatniego niżu, bo on może zupełnie praktycznie ominąć nasz kraj i polecieć sobie na południe od naszych granic, a może zahaczyć właśnie tą Polskę południowo-wschodnią, przede wszystkim tym Tym, tym frontem atmosferycznym, który będzie spychany przez chłodne masy powietrza, a więc tymi opadami śniegu przede wszystkim. Jak będzie oczywiście zobaczymy, natomiast ja w tym momencie kończę i widzimy się w kolejnym materiale. Pomóż w rozwoju tego kanału. Zostaw reakcję pod filmem, napisz komentarz, zasubskrybuj kanał. Możesz wesprzeć nas na YouTubie, Patronite bądź po prostu stawiając kawę. Za całe wsparcie dziękujemy. Zainstaluj monitor burz, aby być na bieżąco z sytuacją pogodową w Polsce. Nie daj się pogodzie zaskoczyć.